Hejołka wszystkim! Witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, w którym zaprezentuję Wam moją toaletkę, pokażę Wam, co się w niej znajduje, pokażę Wam moje kosmetyki. Bardzo, bardzo, bardzo dużo osób prosiło mnie o tego typu filmik, nie wiem w sumie czemu, ale bardzo dużo osób chciało ten filmik, dlatego stwierdziłam, dobra, czemu nie, czego się nie robi dla widzów, prawda? Trzeba coś takiego nagrać w końcu. Już taki filmik kiedyś pojawił się na moim kanale, ale to było naprawdę bardzo dawno temu. No i w sumie moja toaletka zmieniła się bardzo, bo kiedyś jak nagrywałam ten filmik, jeszcze nawet w ogóle się nie malowałam, a teraz już jednak troszeczkę swoją tą przygodę z makijażem zaczęłam, ogarniam te kosmetyki i tak dalej, dlatego dzisiaj wam to wszystko pokażę. I planuję sobie kupić nową toaletkę z tego względu, że w tej po prostu mi się nic nie mieści, dlatego też na dole jest półka, w której mam również kosmetyki. Gdyby nie ta półka, no to po prostu bym się tutaj nie zmieściła, bo jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. A większość rzeczy miałam albo w kalendarzach adwentowych, albo dostałam gdzieś w jakichś paczkach, więc dla niektórych może to być dużo, a dla niektórych to może być mało. No ale dobra, chyba nie ma się co rozgadywać, co nie tak na początek. Tylko po prostu zapraszam Was do oglądania. Buziaki i miłego oglądania! Okej, więc tak w całości wygląda moja toaletka. W sumie to składa się ona z dwóch części, ponieważ to jest sam mebel, czyli ta sama toaletka, a tutaj jest taka szafka nocna, która jest z kolekcji moich mebli, które mam w pokoju obecnie. No i możecie się zastanawiać, czemu tak to jest ułożone. No i tak jak wspomniałam wcześniej, planuję sobie kupić nową toaletkę, bo w tej nie wszystko mi się mieści. Kiedyś właśnie było tak, że ta szafka była przesunięta na maksa do łóżka, a toaletka stała tutaj z boku, ale potem stwierdziłam, że w sumie i to, i to służy mi do tego samego, bo tutaj mam kosmetyki i tutaj mam kosmetyki, więc połączyłam to i tak to wygląda. Może nie wygląda to jakoś korzystnie, bo jednak toaletka jest w totalnie innym stylu i szafka jest w totalnie innym stylu. Jeżeli chodzi o toaletkę, gdzie ją kupiłam, bo mogą też być pytania, to powiem wam, że byłam strasznie napalona na toaletkę kiedyś i gdy były takie moje początki z makijażem, miałam dopiero tam swoje pierwsze kosmetyki i w ogóle byłam taka napalona, że musiałam kupić jakąkolwiek byleby była i właśnie zamówiłam na Allegro taką, no ona była jedną z tańszych toaletek, ale w sumie jej cena jest adekwatna do tego, jak jest wykonana, no bo jak widać tutaj są jakieś niedociągnięcia, no ale naprawdę jej cena była bardzo niska, w sumie się opłacało. No i do tej toaletki też był dodany taki taborecik, ale powiem wam, że od ostatniego filmu zmieniło się praktycznie wszystko. Może zacznijmy od tej strony i tutaj mam swoje pędzle, które w sumie dostałam od różnych firm, także dziękuję. Tutaj też mam gąbeczki, do... O Jezus, jaka brudna, <laughs> ale tutaj jest Beauty Blender, a tutaj jest jakaś taka podróbka Beauty Blendera, a pudełko jest z Pepco, tak mi się wydaje, tutaj też jest taka spineczka. Dalej z boku jest świeczuszka z Douglasa, która idealnie pasuje do mojego fotela, więc postanowiłam, że ją tutaj postawię. Postanowiłam, że ją tutaj postawię? Tak, postanowiłam, że ją tutaj postawię. Następnie znajduje się zapalniczka, która jest mi w sumie przydatna do zapalenia świeczek. Do tej świeczki, do tej jeszcze na dole jest świeczka, także to się przydaje. Chociaż tej jeszcze nie zapalam, no ale dobra. Dalej jest taki organizer z Primarka, Primarka, który kupiłam w Anglii. Nie za bardzo z tego organizera korzystam, po prostu ja sobie tak, żeby ładnie wyglądało, no bo w sumie tutaj mam różne pomadki, których niezbyt używam. Jedyne co to używam, o, tego błyszczyka. Jest to błyszczyk z Nyxa. W ogóle wszystkie te rzeczy są z Nyxa, bo miałam kalendarz adwentowy z Nyxa i tam były różne pomadki. Tutaj akurat mam jakieś takie butter glossy, no takie po prostu masełka do ust, takie błyszczyki, czy tam właśnie jakieś masełka do ust, czasami się przydają.
Tutaj mam też pomadkę od Cocolity. Patrzcie, tu jest nawet mój nick z Instagrama, co jest super. Tu mam różne perfumetki, jest zalotka, jest również do rozczesywania albo do rzęs, albo do brwi. No i jest odżywka, która swoją drogą jest naprawdę świetna. Long for Lashes i ona jest do rzęs. Tutaj na przykład mam żele antybakteryjne, na których punkcie mam po prostu obsesję i uwielbiam je. Mimo że rzadko kiedy z nich korzystam, to je uwielbiam. Chociaż w sumie teraz jak jest wirus, to w końcu się przydają do czegoś. O, i tu jest mój ukochany balsam do ust. On, powiem wam, że tutaj nigdy nie stoi, bo zazwyczaj mam go gdzieś w torebce, no ale z tego względu, że teraz tak siedzimy w domu, to zazwyczaj jest na moim biurku, albo właśnie leży sobie tak luzem na toaletce, bo używam go bardzo często i jest to balsam z The Body Shopu z kalendarza adwentowego, ale powiem wam, że jest cudowny. Jeszcze mam grejpfrutowy i mango. Wszystkie są piękne. Grejpfrutowy już prawie cały zużyłam, więc nie dość, że mają super zapach, to super nawilżają. I to w sumie nie jest żadna promocja, tylko tak mówię, bo po prostu. Okej, i teraz przechodzimy do tej części. Tutaj też mam trochę zamieszanie, ale wszystko w miarę kolorystycznie pasuje, więc chyba jest git. I tutaj na samym początku mam swoje ulubione perfumy z Gucci i jedną całą tą taką flaszeczkę już zużyłam, ale stwierdziłam, że te opakowania są takie ładne, że po prostu muszę je zostawić. One mają taki dość specyficzny zapach, ale to jest super, bo ja na przykład uwielbiam mieć zapach inny od wszystkich, żeby ten zapach kojarzył się po prostu ze mną. Tu mam jeszcze jedne perfumy i to są perfumy z Kenzo. I tutaj z tyłu jeszcze z takich zapachowych rzeczy jest mgiełka z Bath and Body Works. I tutaj dalej mamy toniki. Tutaj mam tonik z Pixi, a tutaj mam taki aloesowy. W sumie tego na razie jeszcze nie użyłam, ale stwierdziłam, że zostawię sobie go na lato. Dalej jest lusterko, które chyba kupiłam w Tigerze. A tam z tyłu są płyny micelarne do zmywania makijażu. Pod tą szafką na górze, pod spodem również jest półka i tutaj mam moją ulubioną maseczkę, którą robię sobie bardzo często wieczorem. Ona jest wygładzająca. Tutaj mam świeczkę, yy, moja szczotka do włosów i tutaj są chusteczki nawilżające do okularów. I tam jest dycha schowana, kurczę, skubana schowała pieniądze normalnie. <laughs> Okej, i teraz myślę, że możemy przejść do tych bocznych szufladek. Tutaj, tutaj i tutaj znajdują się produkty typowo do makijażu. No i możemy przejść najpierw do pielęgnacji. Skoro to jest taka inna kategoria, to przejdźmy do tego. No i tutaj jest wszystko to, co używam do pielęgnacji. Cała reszta znajduje się w łazience, także tu jest tylko część z tych rzeczy. No i tutaj między innymi jest odżywka do włosów, którą kupiłam od fryzjera jako taka próbka. No i nie wiem niestety, jaka to jest firma. Dalej jest maść cynkowa, która jest cudowna na jakieś niedoskonałości, na jakieś wypryski i smaruję sobie ją właśnie punktowo tylko na te pryszcze. No i naprawdę one faktycznie schodzą, tak samo jak na przykład sudokrem. Tak, jest to krem do dupy dla dzieci, ale jest bardzo delikatny i też właśnie fajny na twarz, na niedoskonałości. Dalej tutaj znajduje się takie serum, taki olejek, krem. Tutaj też jest jakieś serum. Mam taką mini próbkę z Fancy Boxa. Kolejny produkt to jest taki jakby koreański stick. Taka kulka peelingująca do twarzy, no ale jest kolejny tutaj taki stick, który w sumie nic nie daje, więc go akurat tak średnio polecam. A tutaj jest antybiotyk do oka, ponieważ czasami mam takie problemy, że bardzo mi puchnie oko, powieka i tak dalej, więc po prostu to jest do tego oka. A i na samym końcu są jeszcze waciki do zmywania makijażu wielorazowego użytku. I teraz możemy przejść do tej szufladki i właśnie w niej trzymam wszystkie swoje kosmetyki do makijażu, które używam na co dzień. Wiadomo, że nie zawsze się maluję na co dzień, bo czasami mi się nie chce, ale to są takie po prostu produkty, które najlepiej mi się sprawdziły I po prostu są takie najlżejsze. Po prostu chcę ładnie wyglądać do filmiku, to właśnie otwieram tylko tą szufladkę i tylko z niej wyjmuję rzeczy, żeby nie robić zbędnego bałaganu. Jak wiecie, zacznę otwierać tą, potem tą, potem jeszcze te, to zrobię po prostu bałagan sobie na tej toaletce, a tak to mam jedną szufladkę i tu mam wszystkie te rzeczy, których najczęściej używam. Tu na przykład jest puder Fit Me z Maybelline, tu jest podkład z Revlonu, korektor z Bell, tusz do rzęs, taka miniaturka z Too Faced. I tutaj są też dwa super cudowne produkty, czyli cień do brwi z The Balm i bronzer z The Balm. Powoli uczę się malować bronzerem, chociaż powiem wam, że nie jest to łatwe, zwłaszcza dla osoby, która za bardzo malować się nie potrafi. No ale no nie wiem, może kiedyś dojdę do perfekcji, kto wie, kto wie. I teraz myślę, że możemy przejść do tych dwóch szufladek, które są tutaj. Zaczniemy może od tej. I tak oto wszystko się tutaj prezentuje i na samym początku może zaczniemy od tej strony i tu mam wszystkie jakieś rozświetlacze, róże, pudry i nie wiadomo co tam jeszcze. Po prostu rzeczy, które były w kalendarzu adwentowym z Revolution. A tutaj znajdują się brokaty, które czekają na moment, kiedy będę mogła je użyć na przykład na jakiś koncert czy coś. Tu jest balsam, jak wcześniej wam powiedziałam, to jest mój ulubiony balsam. No i tutaj jest kolejny na zapas, jeszcze nie otworzony i tu jest zapach mango. Nie wiem w ogóle, jak mam wam to pokazać, bo tu jest naprawdę syf, ale jakby to jest mój artystyczny nieład, bo wszystko wiem, gdzie jest i wszystko ogarniam, ale jakby no trochę syf, co nie, jakby no optycznie nie fajnie to wygląda. Ale tutaj mam wszystkie pudry, jakieś z Bourjois, z Lovely, taka czekoladka, z Under twenty, z Rimmela, tutaj taki, który teraz obecnie testuję, no jakiś z Bell. Tutaj mam dwa pudry, które sobie kupiłam, jak byłam na Słowacji. Wizualnie wygląda cudownie. A tutaj jest taki puder, który ma drobinki brokatu. Ja w ogóle tutaj nie mam żadnych rozświetlaczy, bo ja nie używam rozświetlaczy, nie lubię rozświetlaczy. To jest jedyny taki, taki puder, trochę rozświetlacz, który mam, więc no. Tutaj dalej mamy bazę pod makijaż, kremy B B z Bourjois. Tego jest dużo, ponieważ ja sobie zawsze na promocjach w Rossmannie kupuję na zapas tego. Z Maybelline, z Bourjois podkład, korektory z Essence, taki podkład. O i tutaj też jest bardzo fajny krem B B z Skin siedemdziesiąt dziewięć. O, no i tutaj ominęłam najlepsze, czyli podkład z Benefitu. Jest cudowny, jest fajny, delikatny. Mimo że to jest kolor dwa, to niestety jest troszeczkę za ciemny na mnie i ja go po prostu używam w lato, dlatego czekam już, aż będzie lato, będę mogła się opalać. I tutaj mamy taką troszeczkę rich przegródkę, ponieważ tutaj są już właśnie trochę z wyższej półki kosmetyki. Na przykład tutaj mamy błyszczyk z Too Faced, dalej, o tutaj akurat z W siedem, taki mini puder, próbka z kalendarza adwentowego. Tutaj też mam właśnie takie miniaturki. Tu jednak jest jakiś rozświetlacz, myślałam, że żadnego nie znajdziemy. Róż oraz bronzer. Jak już mówimy o bronzerach, mam tutaj jeszcze bronzer z Benefitu. Ten cień to jest naprawdę taki neonkowy róż, wy tego pewnie nie zobaczycie na kamerze, ale naprawdę szalony kolor. Tu jest puder z The Balm, Bahama Mama bronzer z The Balm. Tutaj mam dwa rozświetlacze, jeden jest z W siedem, drugi jest taki w sticku z Benefitu. Tu jest taki mini tusz do rzęs z W siedem i baza pod makijaż z The Balm. A tutaj mam wszystkie rzeczy takie do brwi, między innymi żel do brwi z Benefitu, żel do brwi z W siedem i żel do brwi z Revolution. I w sumie jeżeli chodzi o tą przegródkę, to na tyle. Teraz możemy przejść do tej. W tej szufladzie po prostu jest dużo, dużo rzeczy do ust, mimo że ja ust nie maluję w ogóle, no chyba że jakimś błyszczykiem, no ale tak to w ogóle. Ale to też z tego względu, że miałam kalendarz adwentowy z na przykład z Nyxa, z Revolution, także do wyboru, do koloru, moi drodzy. Jak już mówimy o rzeczach do ust, tutaj również są jakieś pomadki i błyszczyki z W siedem, takie miniaturki z kalendarza adwentowego, błyszczyk z Revolution, baza pod cienie i tutaj są też dwa takie produkty, to są takie tatuaże do ust, coś takiego. I jeszcze nie pokazałam wam tej przegródki, ona jest taka typowa z rzeczami do oczu, w sensie, no, między innymi tusze do rzęs. Ja tutaj mam właśnie dwa z Maybelline i to były moje ulubione tusze jeszcze przed tym, jak kupiłam właśnie z Too Faced tusz, bo ten to już w ogóle jest najlepszy tusz na świecie, serio. Niestety jest dość drogi, ale jest super świetny i na długo starcza. Tutaj też mam miniaturkę tego tuszu. Tu mam również tusz z the balm, mam sporo rzeczy z the balm, ale bardzo lubię tą firmę. Tutaj też jest jakaś odżywka do rzęs i dwie kredki, granatowa i czarna. No i jeżeli chodzi o tą część, to tutaj znajdują się balsamy do ust I O S. Tutaj właśnie jest taki bardziej błyszczykowy, a tutaj jest aloesowy, taki nawilżający. I powiem wam, że miałam tak dużo I O S-ów, serio, byłam kiedyś uzależniona od tych balsamów, ale większość z nich musiałam powywalać, ponieważ po prostu mi się przeterminowały i śmierdziały, no i, no i dlatego też powywalałam większość. Tutaj też jest lusterko z Revolution, balsam do ciała, taka miniaturka. No i tutaj też, tak jak wcześniej wspomniałam o żelach antybakteryjnych, tutaj również żele antybakteryjne się znajdują. Patrzcie, nawet jest jakaś podróba żelu z Bath and Body Works. <laughs> No i przejdziemy teraz do tej niższej półeczki tutaj i no na samym początku jest woda, no to wiadomo, tu jest moje łóżko, więc no woda przy łóżku, no to jest raczej normalne i wiadome. No a po tej stronie jest tutaj między innymi świeczka, taki reniferek, no nie mamy świąt, ale on jest taki słodki, że stwierdziłam, że sobie go zostawię. Balsam do ciała z Avonu, balsam do ciała z Bath and Body Works i jakieś takie perfumy. Przechodzimy do tej szuflady i tutaj wiem, jest syf, wszędzie jest artystyczny nieład, ale serio, bo ja tutaj naprawdę układałam jeszcze przed odcinkiem. Nawet nie wiem, od czego mam zacząć, może od tej strony i tutaj mam wszystkie rzeczy, no muszę to powiedzieć, z kalendarzy adwentowych, bo to słowo myślę, że dominuje w tym filmie, ponieważ no większość kosmetyków jest właśnie stamtąd. No i tutaj są właśnie z Douglasa różne takie miniaturki, jakieś żele pod prysznic, mam tutaj jakieś balsamy do ciała, toniki. O, i tutaj jest przegródka, którą bardzo lubię, ponieważ uwielbiam używać różnych bomb do kąpieli, jakichś kostek musujących i tak dalej, to jest super. Mam sporo kostek z The Body Shopu, jakieś takie serduszka, jeszcze z Douglasa, także sporo, sporo. Tu na przykład jest peeling z The Body Shopu też i są balsamy, które kocham. W sensie bardziej bym powiedziała, że to takie masełka do ciała. To na przykład jest gruszkowy, tutaj jest truskawkowy, pomarańczowy, zielona herbata. Tutaj jest taki typowy o zapachu masełka shea, shea, coś takiego. Dalej z boku w tej kieszonce jest w sumie wszystko i nic, bo tutaj mam jakieś balsamy do ust, takie, których już w sumie nie używam albo czekają na swoją kolej, bo są jeszcze nieużywane za bardzo. Jakaś wazelina tu jest, tutaj jest jakiś puder też nieużywany, tutaj też jest puder, także no nie będę się też rozgadywać. Tutaj są, uwaga, maseczki i tutaj jest cały szał maseczkowy. Kocham maseczki, uwielbiam maseczki. Często lubię sobie robić takie wieczory, w których sobie nakładam maseczkę i jest tak super i mogę się tak zrelaksować. Mimo że te maseczki za wiele nie dają, to są świetne i nie będę wam tego dokładnie pokazywać każdą oddzielnie, bo no tego jest jak widać tutaj za dużo, no. Tutaj, jak wcześniej wspomniałam, też są maseczki tutaj takie z Avonu, jakieś z Douglasa. Tutaj też jest mydełko w kształcie jajka.
<laughs> W tej natomiast przegródce znajdują się różne takie miniaturki też, jakieś balsamiki. O, to jest taki travel set, jakbym mogę to tak nazwać. I są różne pojemniczki na jakieś wyjazdy, do których mogę sobie poprzelewać różne substancje. I tutaj jest taka mała kosmetyczka, w której też się znajduje taki, to jest taki niezbędnik na wyjazd, czy coś takiego. To też dostałam właśnie na święta. No i na samym środku jest kieszonka z po prostu paletkami do cieni, w ogóle z rzeczami do oczu, ale też tutaj na przykład są kremy do rąk. A jeżeli chodzi o paletki, tutaj mam taką z Wibo, tu mam też takie z Revolution, które swoją drogą są super świetne, mają śliczne kolory. W ogóle nie, cieniami się nie potrafię malować totalnie, ale lubię sobie tak na nie popatrzeć czasem, a poza tym w ogóle większość z nich, w sumie prawie wszystkie dostałam od różnych firm, także no. Ale te z Revolution są wyjątkowo ładne. O, tutaj też jest paletka z bronzerami, czekoladka z Revolution, są dwie paletki z Revolution z kalendarza adwentowego, tutaj też jakieś takie mniejsze z kalendarza adwentowego, z promocji Rossmanna, mini paletki z Miss Sporty, do wyboru, do koloru, moi drodzy. No a tam z tyłu za paletkami znajdują się jakieś tam żele, szampony, tutaj też jakieś toniki do twarzy, które po prostu nie są na razie przeze mnie używane i czekają na swoją kolej. No i w sumie, jeżeli chodzi o tą szufladę, to na tyle. I teraz możemy przejść do tej dolnej, czyli już w sumie ostatniej z całej toaletki. No i tutaj jest po prostu szał paznokciowy. Tutaj są hybrydy, po prostu lakiery hybrydowe, rzeczy do hybryd, bo bardzo lubię robić hybrydy. Chociaż ostatnio powiem wam szczerze, że nie robiłam sama, tylko właśnie byłam u kosmetyczki i kosmetyczka mi robiła, ponieważ troszeczkę się bałam o te swoje paznokcie, bo wiadomo, że ja nie jestem profesjonalistką. Ale jeżeli chodzi o moje obecne paznokcie, no to no nie są jakieś najpiękniejsze, po prostu mam na nich nałożoną odżywkę i są to moje naturalne paznokcie. Jestem w ogóle w szoku, że takie długie wyhodowałam, że tak powiem. Teraz jak jest dużo tego wolnego, to po prostu nie maluję ich, żeby ich też nie przemęczać. One sobie tutaj same rosną i się regenerują, dzięki czemu mam nadzieję, że no będą mocniejsze. Niestety nie wiem, jaką mam odżywkę na tych paznokciach, bo tą odżywkę nałożyła mi kosmetyczka. Jak byłam u niej, to mi zdejmowała hybrydy i właśnie nałożyła mi taką odżywkę. Myślę, że nie ma tutaj za bardzo pokazywać, bo są tutaj po prostu rzeczy do paznokci, ale no między innymi tutaj mam wszystkie swoje lakiery hybrydowe, których jest dość sporo. Mam głównie z High Hybrid, ponieważ właśnie mi wysłali lakiery, z MyLaka, z Semilaka, no i w sumie sporo tego, jak widać. <laughs> No i tutaj mam w sumie jedyny mój lakier, który mam zwykły, nie hybrydowy, to jest ten lakier z Wibo. Tutaj jest również olejek do paznokci, jakieś odżywki, jakieś bezbarwne do bardzo zniszczonych paznokci, jakieś serum do skórek, no i taki bezbarwny lakier. Tutaj są wszystkie bloczki polerskie, pilniczki, cążki do skórek, brokat, kopytko, no i takie no, różne rzeczy tutaj, prawda? Tutaj do zdejmowania hybryd, jakieś odtłuszczacze, waciki bezpyłowe, waciki bezpyłowe. Tam jest do przedłużenia paznokci, tu mam również żel do przedłużenia paznokci, ale powiem wam, że nigdy go nie używałam, ponieważ jakoś nie umiem. No i oczywiście na końcu jest lampa. No i w sumie nie ma tutaj co za bardzo się rozgadywać, po prostu tak to wygląda. Okej, i to w sumie by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że zostawicie wielką łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszecie w komentarzu, czy wy macie toaletkę, gdzie trzymacie ko- swoje kosmetyki, czy w ogóle się malujecie, czy nie. No i tam wszystkie moje social media macie w opisie. No i w sumie tyle. Buziaki i papatki! <laughs>
Bring it home to me again.